Te dni przyniosły również nieprawdopodobnie interesujący rodzaj obrony pani poseł Marii Kurowskiej. Dziennikarz śledczy Kamil Dziubka opublikował maile pomiędzy panem Tomaszem Mrazem, byłym dyrektorem, ówczesnym dyrektorem Funduszu Sprawiedliwości, a panią poseł Marią Kurowską, w których to mailach pani poseł domagała się wyłączności na kontrolę nad wydatkami Funduszu Sprawiedliwości w swoim okręgu wyborczym. Gdy te maile się ukazały, najpierw pani poseł powiedziała, cóż w tym złego, a potem powiedziała, że mail, główny mail został sfałszowany, sfabrykowany przez Dziubkę bądź inne osoby, bo ona takiego maila nie wysłała. No, Kamil Dziubka i on opublikował metadane tego maila oraz wypowiedź dyrektora Tomasza Mraza, że taki mail otrzymał od pani poseł Marii Kurowskiej. W związku z tym pani Kurowska wystąpiła do Google, aby wypowiedział się, czy to jest prawdziwy mail, czy nie. Myślę, że marszałek Sejmu mógłby też tę kwestię do końca ustalić, ale oczywiste jest, że jak mamy metadane i to bardzo głębokie, to mamy do czynienia z pewnym zdarzeniem. Po prostu Fundusz Sprawiedliwości był traktowany przez posłów Solidarnej Polski jak skarbonka na potrzeby wyborcze, na potrzeby polityczne i takie są fakty, a ocena prawnokarna tych faktów to już należy do prokuratury. Życzymy powodzenia, tylko pani poseł Kurowskiej mógłbym radzić, żeby wziąć sobie innych obrońców, bo w sprawę rzekomego fałszerstwa tych maili zaangażował się i poseł Ziobro, i pan Warchoł, i inni posłowie Solidarnej Polski składali, czy nawet zapowiedzieli złożenie zawiadomienia o fałszerstwie do prokuratury. No to wszystkie śmieszne działania, także niech pani Kurowska przemyśli może zmianę strategii prawnej, to już tak z życzliwości.
z której jestem znany, jeżeli chodzi o życzliwość do posłów Solidarnej Polski. Takiej poradzą. Wielki sukces odniósł premier Donald Tusk w Niemczech, odzyskując bardzo cenne dokumenty dla historii Polski, zrabowane w czasie II wojny światowej. O te dokumenty staraliśmy się od 1948 roku. Dokumenty dotyczą najważniejszych elementów historii średniowiecza i zostały zrabowane z Warszawy, zdaje się, w roku 40. No, wracają do Polski, to jest bardzo dobra wiadomość i dobrą wiadomością jest też to, że trwa współdziałanie polsko-niemieckie w odstraszaniu Rosji, czyli będą konsultacje w sprawie planów, sposobów przyjścia z pomocą Polsce w razie jakiegoś starcia z Rosją. To trzeba naprawić drogi, mosty, które miałyby służyć za arterie przygotowywujące NATO do ewentualnego konfliktu. Mam nadzieję, że nigdy do takiej sytuacji nie dojdzie, ale dobrze, że się przygotowujemy, bo odstraszanie jest najlepszą formą utrzymania pokoju. Myślę, że w tym tygodniu będzie się jeszcze dużo działo i myślę, że będziecie Państwo mogli jeszcze wiele się ciekawych rzeczy dowiedzieć. Tak coś czuję przez skórę, że te informacje, do których docierają dziennikarze śledczy, <clears throat> to nie jest wszystko, co zostało w poniedziałek opublikowane. Z pewnością pojawią się nowe sprawy, nowe tematy. Bądźcie czujni. A na końcu może trochę rozrywkowo zachęta do przeczytania jednej książki w innym trybie. Trochę nagrałem trochę wcześniej. Pozdrawiam.
Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o książce, którą kupiłem w Anglii, badacza, który dokonał tłumaczenia wszystkich zwojów znad Morza Martwego. Zwojów, które znaleziono w latach 40. dotyczących sekty, czy właściwie grupy religijnej żydowskiej w pierwszym wieku. Dzień dobry, Aga, dzień dobry, łapa, dobry, dobry pies, druga łapa, druga, druga łapa, nie ta, druga łapa, tak, dobry, dobry.
Z nad Morza Martwego. To była taka sekta Qumran, która oczekiwała na Mesjasza. Oni się gromadzili nad Morzem Martwym, ale byli też w Jerozolimie i tworzyli taki zakon. Było 5000 mężczyzn, ileś tam małżeństw. Mieli bardzo surowe reguły życia, bardzo ciężko pracowali. I ciekawe z punktu widzenia chrześcijańskiego jest to, że język, którym się posługiwali, to był język bardzo podobny do Ewangelii. I ten język świadczy o tym, że Ewangelie były napisane w pierwszym wieku. Dlaczego o tym mówię? Bo to byli fanatycy. Religijni fanatycy. Oczekiwali, że Mesjasz zrobi Królestwo Izraela, wielką potęgę polityczną. Mieszali religię z polityką. Tworzyli wrażenie, że będzie wielkie żydowskie, religijne państwo obejmujące cały świat. To oczywiście się nie stało. Wspólnota została wyrżnięta przez Rzymian w czasie wojny żydowsko-rzymskiej i zniknęła w odmętach historii. Myślę, że to jest ciekawe, że zawsze jeżeli łączymy religię z polityką, to kończy się to jakąś katastrofą. I sądzę, że jest to też nauczka dla tych polskich fanatyków, którzy by chcieli budować katolickie państwo narodu polskiego, nie bacząc na to, że Chrystus nie chciał być żadnym królem żadnego państwa, tylko królem naszych serc. I to jest również nauka od tych, którzy zginęli nad Morzem Martwym. W sekcie Qumran dziękuję, Hagar, za łapę. Bardzo Ci dziękuję, psie, za uczestniczenie w naszym nagraniu.